Po kilku latach negocjacji zarząd ORLEN Serwis S.A. doszedł do porozumienia z organizacjami związkowymi. Teraz zasady gry są proste. Ustala je podpisany właśnie Zakładowy Układ Zbiorowy Pracy. Dokumenty podpisano pod koniec sierpnia.
Jest to ogromne osiągnięcie i sukces, gdyż Zakładowy Układ Zbiorowy Pracy został podpisany w bardzo szybkim czasie.
Proces faktycznie rozpoczął się zaraz po powstaniu spółki ORLEN Serwis, czyli od 2015 roku. Rozmowy trwały 4 lata. Ale ze względu na to, że to jest najmłodsza spółka w grupie kapitałowej, więc to i tak jest bardzo krótki okres czasu.
Przyświecał nam jeden cel, a mianowicie zadowolenie naszych pracowników. ORLEN Serwis jest pożądaną spółką przez pracowników, a dzięki podpisanemu Zakładowemu Układowi Zbiorowemu Pracy będzie jeszcze bardziej efektywniejszy, jeżeli można tak się wyrazić, na naszym rynku pracy.
Celem zawarcia układu jest poszerzenie praw pracowników w stosunku do zapisów gwarantowanych przez Kodeks pracy.
Udało nam się dojść do kompromisu i pogodzić i stronę związkową, i stronę pracodawcy. Mamy nadzieję, że wypracowane rozwiązania będą przede wszystkim z korzyścią dla pracowników.
Bo pracownicy są dla nas najważniejsi, zaznacza prezes ORLEN Serwis.
Zakładowy Układ Zbiorowy Pracy, u podstaw którego jest najważniejsza rzecz, najważniejsza wartość, czyli nasi pracownicy. Pracownicy ORLEN Serwisu są wykwalifikowanymi pracownikami, wiedzą, co robią, wiedzą, jak robią, a przede wszystkim zależy nam na tym, aby poczuli odpowiedzialność zarządu w odniesieniu do wykonywania przez nich pracy. Odpowiedzialność, która będzie się przejawiała w formie wynagrodzenia w taki albo inny sposób, które to wynagrodzenie i wszystkie benefity zawarte są właśnie w Zakładowym Układzie Zbiorowym Pracy.
Zakładowy Układ Zbiorowy Pracy reguluje wzajemne prawa i obowiązki stron stosunku pracy, w tym przede wszystkim warunki pracy i płacy oraz inne świadczenia związane z zatrudnieniem. Pracownicy będą mieli zatem wyższe prace zasadnicze oraz
Dodatkową nagrodę roczną, wyższe dodatki, takie jak dodatek zmianowy, dodatek za pełnienie dyżurów domowych. I myślę, że to są rzeczy, które w realny sposób podniosą wynagrodzenia pracowników w spółce.
Układ zbiorowy to nie tylko wyższe wynagrodzenie.
Zakładowy Układ Zbiorowy Pracy w pełni zabezpiecza interesy naszych pracowników. Pokazuje i uwidacznia to, że spółka chce dbać o pracowników, a pracownicy wiedzą, co mają zagwarantowane. Wiedzą, jak mogą awansować, wiedzą, jakie są tabele zaszeregowania, wiedzą, co mogą osiągnąć przez dobrą i rzetelną pracę na rzecz spółki.
Układ zbiorowy jest dobrowolnym porozumieniem. Przewiduje wprowadzenie najlepszych rozwiązań w polityce personalnej, czyli w procesach rekrutacji, rozwoju, awansowania, wynagrodzeniach i sposobie premiowania, uwzględniającym kompetencje zawodowe pracowników.